My już gotowe, czekamy na to, aż nas odwiezą na lotnisko, ale ogólnie mega było, mega fajnie. Asia wypoczęta? A my cały czas mamy leżakowanie. Po prostu wszyscy gdzieś tam chodzą po mieście, chodzili po mieście wieczorem, a my po drineczku i matki do spania od razu. No, ale wypoczęłyśmy. fajnie.
Wczoraj byłyśmy dłużej.
Wczoraj chwilę dłużej.
Ostatni dzień to można poszaleć.
<laughs> Tak. No więc fajnie, że mamy samolot o 10, więc też nie będziemy długo czekać. Szybciej w domu. Jeszcze pewnie zanim dzieci pójdą spać, to zdążymy się poprzytulać.
To jest najlepsze. A może słowem wstępu, jadę właśnie na lotnisko do Warszawy, po Anię, bo już wraca z Grecji. A co jest najlepsze z tym John Deere'kiem? Że jakiś czas temu, nie wiem ile on tam motogodzin zrobił, ale niedużo, z 2-3 miesiące temu była robiona cała kalibracja skrzyni, bo coś mi się wydawało, że na tym trzecim półbiegu coś tak za bardzo szarpie. Wymieniany olej, filtry, kalibracja skrzyni, wszystko dobrze, ciśnienie ok. Nie wiem, nie wiem. Objaw jest taki, czwóreczka wlatuje i tak jakby ja gazuję, a on nie chce jechać. O. Także bez straszenia, co to może być?